Hotel z najładniejszym lobby i jednocześnie najniższą oceną w Google? Mówimy o czterogwiazdkowym Anastasia Beach Hotel w Protaras. To duży obiekt, który oferuje sto dziewięćdziesiąt jeden pokoi, ogromny basen, aquapark ze zjeżdżalniami oraz strefę dla dzieci. Należy do sieci Tsokkos, jednej z największych na Cyprze, posiadającej około trzydziestu hoteli, z czego większość właśnie w Protaras. Anastasia Beach leży w dzielnicy Pernera, tuż przy zatoce Marlita Bay, dosłownie kilka kroków od plaży. Ostatnia renowacja według oficjalnej strony odbyła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Na miejscu znajdziecie też spa, siłownię, restaurację bufetową i bary. My ten hotel sprawdziliśmy dla Was osobiście. W pełnym odcinku pokażemy, czy naprawdę zasługuje na najniższą ocenę, dlaczego jest tak kontrowersyjny i ile zapłaciliśmy za pobyt w opcji All Inclusive. Subskrybuj kanał i obserwuj ten profil, żeby nie przegapić odcinka. Tylko prawda i tylko realne opinie. Hello Cypr.